Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka. 29 Czerwca. Zgorszenie. Lekcjo. Słudze Bożemu tylko jedno nie powinno się podobać: Grzech. I jakikolwiek grzech jakaś osoba popełniłaby, i z tego powodu sługa Boży niepokoiłby się i gniewał, ale nie z miłości, gromadzi sobie winę. Ten sługa wiedzie życie prawe, wolne od przywiązań, które się nie denerwuje i nie gniewa na nikogo. I błogosławiony jest ten, który nic sobie nie zatrzymuje, oddając co jest cesarskie cesarzowi, a co jest Bożego, Bogu. Święty Franciszek Napomnienia. Meditacjo. W kolejnym, jedenastym napomnieniu, święty Franciszek kontynuuje temat grzechu pisze, że słudze Bożemu tylko jedno nie powinno się podobać. Grzech. Grzech jest bowiem zawsze podważeniem porządku rzeczy ustalonego przez Stwórcę. Grzech jest niczym innym jak odrzuceniem Boga i jego miłości. Jest wybraniem własnej drogi, która jest sprzeczna z Bożymi planami. Grzech powoduje, że człowiek zaczyna budować własną budowlę i żyć na własny rachunek. Problem jest jednak w tym, Iż władze poznawsze człowieka są zbyt słabe. Dlatego to budowanie na własny koszt jest nietrwałe i wcześniej czy później odwróci się przeciw swemu autorowi. Grzech niszczy porządek i harmonię w samym człowieku. Rozbija go wewnętrznie, powodując z nim konflikt pomiędzy sumieniem a realnością grzechu. Grzech odbiera człowiekowi wewnętrzny spokój, wypełniając jego wnętrze hałasem i bałaganem. Sprawia, że człowiek traci swe wewnętrzne szczęście, wypływające z życia w jedności z Bogiem. Grzech ma wreszcie destrukcyjny wpływ na relacje z innymi ludźmi. Zrywając jedność z Bogiem, automatycznie osłabia się, a z czasem nawet niszczy relacje do drugiego człowieka. Człowiek przez grzech zaczyna manipulować sobą i konsekwentnie to samo czyni z innymi. Rzeczywistość, jaką niesie ze sobą grzech. Może nas przerażać, ale z drugiej strony człowiek ma wszelkie środki ku temu, aby się grzechowi przeciwstawić. Każdy z nas wie, co to jest grzech i co to jest pokuta. Nasze życie na Ziemi jest nieustannym oczyszczeniem się z grzechu i skutków, jakie on ze sobą niesie. Święty Franciszek w swoim napomnieniu podkreśla wymiar społeczny grzechu. Jak to już wielokrotnie sygnalizowaliśmy, Grzech nigdy nie jest czyjąś prywatną sprawą. Jakkolwiek istnieją grzechy bardziej osobiste i takie, które wprost dotyczą relacji międzyludzkich, grzech, który przynosi szkodę bliźniemu, z pewnością wywołuje negatywne reakcje u drugiego. I przed czymś takim przestrzega biedaczyna, pisząc: Ten sługa wiedzie życie prawe, wolne od przywiązań, który się nie denerwuje i nie gniewa na nikogo. Jeśli doświadczymy zła ze strony drugiej osoby, to wobec tego negatywnego doświadczenia nigdy nie pozostajemy obojętni. Na przykład, człowiek, który doświadcza agresji, zaczyna ją kumulować w sobie i po pewnym czasie sam staje się agresywny. Najprościej byłoby zerwać kontakt z taką osobą, ale nie zawsze jest to możliwe. Wystarczy tu jako przykład podać nasze życie wspólnotowe i obecność w nich braci zniewolonych różnymi nałogami. Cała patologia związana z ich nałogiem może niszczyć braci zdrowych, a już z pewnością nie jest tak, że nie pozostawia ona negatywnego śladu u innych. Dlatego konieczne jest to, o czym pisze święty Franciszek, a mianowicie zachowanie wolności serca i niekumulowanie w sobie grzechu, zła, agresji. Oddawanie Bogu na modlitwie tych negatywnych uczuć jest jednym ze sposobów zachowania wewnętrznej wolności. Przebaczenie, ilekroć stanie się coś złego, też jest sposobem, aby nie gromadzić w sobie prawdziwej bomby agresji, która kiedyś może wybuchnąć z całą swoją destrukcyjną mocą. Być ubogim to znaczy także nie nosić w sobie negatywnych uczuć, takich jak poczucie krzywdy czy chęć odwetu. Trzeba nam pamiętać, że jeśli nie uwolnimy swego umysłu i serca z tego, co jest negatywnym skutkiem czyjegoś grzechu, to sami bardzo szybko zaczniemy ranić innych. Dlatego też święty Franciszek bardzo słusznie zakończył swe napomnienie słowami: Błogosławiony jest ten, który nic sobie nie zatrzymuje. Oracjo. Panie, Ty najlepiej wiesz, ile razy doświadczyliśmy w naszym życiu skutków grzechu bliźniego. Prosimy Cię o dar umiejętności przebaczania i zapomnienia, oczyść nas z wszelkiej agresji, chęci zemsty czy rewanżu, tak jak Ty jesteś miłosierny dla nas, tak i my chcemy być miłosierni dla naszych braci.